W sobotę i wtorek wrzuciłam tam na społeczność, kartę społeczności, żebyście mogli zobaczyć. Więc trochę może powiem, o co tutaj chodzi w ogóle, bo chciałabym to zrobić. Potem gdzieś tam w połowie, prawdopodobnie kwietnia, zacznę taki kurs w ogóle z malarstwem intuicyjnym, z malowaniem w intencjach oczyszczenia, uzdrowienia i też wykreowania swoich marzeń, tego co chcemy, żeby było. I to też będą 4 spotkania. Ale póki co są takie pojedyncze spotkania. Można przyjść na jedno, można przyjść na dwa. W sobotę o 11:30 i we wtorek, ja to zrobiłam we wtorek o 18:00. Jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam. To są super spotkania. To też jakby daje Wam narzędzie. Osoby, które tam przychodzą po kilka razy, już właściwie nie muszą przychodzić więcej, tak? Ale samo malowanie w grupie, słuchajcie, jest magiczne. Sprawia, że to malowanie jakby mamy więcej energii i też energia grupy wpływa na to, co my malujemy, tak? Także to szczerze polecam. Bo potem powstają obrazki typu właśnie taki obrazek albo wszystko, co innego widzieliście gdzieś w przeszłości w moich z tyłu za mną na ścianie, tak? W tych filmikach można sobie zobaczyć. Oczywiście mogą to być, na początku możecie sobie rysować na kartkach i to też na początku te obrazki nie do końca jesteśmy zadowoleni, ale z czasem widzimy procesy, które nam się dzieją w głowie i to wszystko się jakby rozwija i jest naprawdę super. Drugim kursem, o którym chciałam powiedzieć, będę robiła drugą edycję tych elementów neurografiki. To też jest wrzucone, cześć, to też jest wrzucone w ten post społeczności, a jeżeli ktoś nie może tego znaleźć, to też niech po prostu napisze do mnie maila, tak? Na monika@tylkodobraenergia.pl. Postaram się Wam wrzucić linki do tych informacji i kontakt pod tym filmikiem też, tak? No i ten drugi kursik to jest o neurografice. Neurografika jest magiczna, to jest też jakby forma malowania intuicyjnego, z tym, że tam jest kilka zasad, więc dla niektórych z nas łatwiej się jakby łatwiej z tym zacząć, tak? Bo w malowaniu intuicyjnym jednak musimy się otworzyć na intuicję. Ja tam daję kilka przykładów, jak to zacząć, ale mimo wszystko w tej neurografice my jesteśmy zawsze przyzwyczajeni do zasad, więc tam się więcej dzieje. I potem wychodzą nam rysuneczki typu właśnie takie coś, albo takie coś. Są tam też takie bardzo fajne algorytmy, bo tam się uczycie różnych algorytmów, na przykład wyboru, gdzie możecie sobie wybrać, postawić dwa tematy i to wam, podświadomość Wam pokazuje, gdzie jest jakby rozwiązanie, tak? Rozwiązanie jest zawsze tam, gdzie bardziej chce się nam malować, gdzie jest więcej formy, więcej koloru, więcej linii. To taki krótki wstęp.
Tak jak mówiłam, postaram się te dziewczyny, które są teraz na tym kursie, poprosić o opinię, żeby one napisały, jak one się czują, żebyście mieli jakiś punkt odniesienia może, bo to są bardzo fajne procesy. I też takie narzędzie, które można w życiu używać do końca życia już, żeby pracować z emocjami. Jak się źle czujemy, możemy usiąść, tą neurografikę sobie porysować. Tak samo jest z malowaniem intuicyjnym, możemy usiąść i pomalować. To jest wszystko kwestia tego, jaka forma wam bardziej pasuje, bo to są jakby dwa różne troszeczkę narzędzia do tego, żeby zwyczajnie w życiu poczuć się lepiej, żeby poczuć, że mamy troszkę większą kontrolę, żeby zauważyć, co nasza podświadomość chce nam przekazać, bo jakby w trakcie malowania, tak samo z tą neurografiką, w trakcie rysowania, nasza świadoma część, jakby nasza świadomość się wyłącza i my w tym momencie jakby pozwalamy się jakby wypłynąć tej naszej podświadomości, a podświadomość jest połączona z tym naszym wyższym ja i ona potrafi nam pokazać to, co jest dla nas najwłaściwsze tak naprawdę i to jakby nie jest, jakby to ująć, opanowana przez te nasze wszystkie lęki, tudzież ograniczenia, które nam się wydaje, że mamy, tak? Więc no zobaczcie sobie tam na społeczności, czy ktoś z Was ma ochotę dołączyć do tych kursów, to się będzie odbywało na Zoom, więc wszyscy się jakby widzimy, rozmawiamy razem. Na tych moich kursach to są takie malutkie, przyjemniutkie grupki od 2 do 10 osób, maks to chyba było 12. W tej chwili na tej neurografice jest chyba 7 osób, czyli jest taka idealna grupa. Ja uwielbiam właśnie tak 6-8 najbardziej. Chociaż jak są 3 osoby, to też jest, słuchajcie, zupełnie inna jakość też, tak? Więc po prostu w zależności od tego, jak ktoś będzie potrzebował, pewnie do takiej grupy trafi, tak? <laughs> Bo ja wierzę, że to wszystko jest skierowane przez siłę wyższą, więc tyle. Tyle. Kropka. Pozdrawiam serdecznie. Buziaki.